Dzisiaj tak naprawdę długi, męczący dzień, długie dojazdówki nie tylko dla nas, ale i dla zawodników. Myśmy dzisiaj mieli do przejechania ponad w jedną stronę, ponad 250 km do Casino Estoril, gdzie odbyła się bardzo kolorowa i fajna ceremonia startu. Stamtąd udaliśmy się już do Lizbony na Super OS, który jeszcze trwa. No ja oczywiście musiałem tutaj się szybko udać, ewakuować do biura prasowego, no trochę popracować oczywiście. No cóż, trudno powiedzieć, co tak naprawdę, jakie wrażenia, jeśli chodzi o jazdę samą, bo przez obiektyw to tak za dużo się nie widzi, nie obserwuje. Wszyscy mniej więcej po tym Super OS-ie jadą tak samo, dopiero to po wynikach widać, jakie są różnice. Generalnie bardzo fajnie zorganizowane miejsce i bardzo, bardzo malownicze pod zabytkową częścią Lizbony.